Cześć, witam wszystkich na kanale Chata Tarota. Jest to czytanie dla Strzelca na luty 2020 roku. Dziękuję Wam wszystkim za lajki, za subskrypcję. Mam nadzieję, że to czytanie będzie Wam się podobało. Zobaczymy, jaka jest energia ogólna dla Was na ten miesiąc. Karty oczywiście są już rozłożone, potasowane. Mam nadzieję, że taka forma Wam odpowiada. Jest dosyć szybka i konkretna. Wydaje mi się, że jest dość dużo innych kanałów, na których tarociści, tarocistki stosują krzyż celtycki. Wydaje mi się, że to jest dosyć fajną alternatywą, takie podejście do czytań. No zobaczymy, jaka jest ta energia ogólna dla Was. Paź pucharów. Jest to energia mówiąca o inspiracji i nowości, poszukiwanie natchnienia, otrzymywanie również informacji, które mogą nas natchnąć, które mogą nas zainspirować do dalszego działania. Jakiś moment, w którym poczujecie, że ta iskra rozbłyska w Was i czujecie się na siłach, żeby podjąć jakieś nowe działania, o których marzyliście od dłuższego czasu i które bardzo Was pobudzają tak emocjonalnie. Jesteście przywiązani do tego pomysłu, który w Was się rodzi. Jest to też karta dzieci i to sprawy dzieci mogą wyjść dla niektórych na pierwszy plan w miesiącu lutym. Zobaczymy, co się dzieje w pierwszym tygodniu. W pierwszym tygodniu kończycie jakiś etap. Coś, nad czym pracowaliście od bardzo długiego czasu. W końcu kończy się. Nareszcie macie to za sobą. Jakieś obciążenie odchodzi od Was i czujecie bardzo, bardzo dużą ulgę. Do tego stopnia, że po prostu ta radość wypełnia Was. Czujecie się uwolnieni od jakiegoś ciężaru, czujecie się szczęśliwi, spełnieni, że w końcu możecie odetchnąć i w końcu możecie zaczynać coś nowego. Być może właśnie ten paź pucharów tutaj się pojawia we właściwym momencie i umożliwia Wam popatrzenie na świat z troszeczkę już innej perspektywy. Nie musicie myśleć o jakichś starych wydarzeniach z przeszłości, które tak bardzo na Was ciążyły, tylko możecie zacząć myśleć o czymś zupełnie nowym. Paź pucharów sugeruje, że ta energia jeszcze nie jest ten wasz pomysł, jeszcze nie jest do końca wyklarowany w takim sensie, że możecie podjąć konkretne działania i możecie już zaczynać ten nowy projekt, czy też jakakolwiek inna idea wiązała się z tym zakończeniem czegoś, co trwało długo w waszym życiu. I teraz jesteście już gotowi na nową perspektywę, na coś zupełnie, zupełnie nowego niż do tej pory. Zobaczymy, co w drugim tygodniu. Nadchodzi paź mieczy i 7 pucharów. Jeżeli zastanawialiście się, co wybrać, coś już odeszło do przeszłości, coś, czym zajmowaliście się bardzo, bardzo długo, nareszcie zakończyło się w tym pierwszym tygodniu, to w drugim tygodniu może nadejść taki moment, w którym nie będziecie wiedzieli, co wybrać, w którą stronę pójść, jak postąpić, co jest najbardziej atrakcyjne. Owszem, ten paź pucharów mówi o tym, że ta idea może nadejść, ale też może nadejść wiele idei, wiele pomysłów, wiele projektów, wiele ścieżek może się przed Wami otworzyć. No i tutaj powstaje problem, dlatego że w którą stronę pójść, co wybrać, co będzie dla Was najlepsze. I paź mieczy mówi o tym, że to rozwiązanie nadejdzie. Nadejdą informacje, być może sami zbierzecie informacje, poświęcicie wystarczająco dużą ilość czasu na to, żeby dowiedzieć się czegoś, żeby nauczyć się czegoś nowego, zorientować się w sytuacji i podejmiecie decyzję mądrą i taką przemyślaną, która pozwoli Wam wybrać ten najlepszy puchar, tą najlepszą opcję. Będziecie szukać rozwiązania i je znajdziecie, będziecie w stanie intelektualnie podjąć się tego wyzwania, żeby znaleźć tą nową ścieżkę. No to teraz trzeci tydzień. W trzecim tygodniu poczujecie, że wspinacie się na szczyt, że jesteście na bardzo dobrej drodze do tego, żeby osiągnąć coś, o czym marzyliście. I już w tym momencie właściwie macie takie poczucie, że właściwie to zwyciężyliście. Mimo że stan faktyczny być może jeszcze na to nie wskazuje, być może na przykład wasza pensja albo wasza pozycja jeszcze nie jest taka, jak wyobrażaliście sobie, że będzie, ale macie takie poczucie, że ta droga jest wręcz autostradą do tego, żeby osiągnąć dokładnie to, co sobie wymarzyliście. Te informacje być może tutaj z drugiego tygodnia Bardzo Wam się przydadzą do tego. Poczujecie, że właśnie to jest to. Robicie właściwą rzecz i czujecie, że ten szczyt, że osiągnięcie tego celu już jest bardzo blisko, już właściwie witacie się tutaj z gąską. Zobaczymy, jak kończycie ten miesiąc. Kończycie bardzo taką rozsądną i nie tyle oschłą, co trzeźwo myślącą energią, która prowadzi Was do takiego poczucia stabilności i zdajecie sobie sprawę z tego, że osiągnięcie Waszych marzeń i osiągnięcie stabilnego miejsca, osiągnięcie stabilności finansowej czy zawodowej, czy stabilności w związku, to też jest kwestia tego, żeby przede wszystkim kierować się rozumem i podejmować bardzo racjonalne i przemyślane decyzje. Nie kierować się tym, co mówią inni, ale samemu przemyśleć wiele rzeczy i nie ulegać sugestiom niepotrzebnym. Wy macie tą wizję, wy doskonale wiecie, gdzie macie iść i po co. To czytanie jest takie bardzo silne i mówiące o tym, że wy po prostu wiecie, w jaką stronę zmierzać, co należy zrobić, żeby osiągnąć ten wasz cel, żeby poczuć się szczęśliwym. I tak w zasadzie to już czujecie, że jesteście bardzo, bardzo blisko właśnie tego spełnienia i tego waszego domu, końca tej całej ścieżki. Macie dosyć dużo buław, co świadczy o tym, że będziecie działać i będziecie podejmować, będziecie, że tak powiem, na linii frontu w tym miesiącu. W pierwszym tygodniu będziecie coś kończyć i będzie to dla Was na tyle ważne i na tyle zakończyć, poczujecie, że jest to dla Was bardzo duży osobisty sukces, do tego stopnia, że będziecie bardzo, bardzo spełnieni w tym zakończeniu pewnego etapu.
W drugim tygodniu podejmiecie ważną decyzję, jak wykorzystać ten potencjał, który już macie, w jaką stronę pójść i który pomysł jest najlepszy. Tutaj w trzecim tygodniu poczujecie bardzo dużą satysfakcję z tego, co robicie i poczujecie, że jesteście na właściwej drodze, że już właściwie jesteście bardzo blisko tego szczytu i tego miejsca, w którym zawsze chcieliście być. W czwartym tygodniu będziecie mieli poczucie takiej stabilności intelektualnej, zawodowej, w waszym związku. Wszystko, co będzie się działo zarówno w waszym życiu prywatnym, jak i zawodowym, będzie bardzo zrównoważone. Nie będzie tutaj żadnych szaleństw ani dramatów. Nic takiego nie będzie się działo. Będziecie wiedzieli, jaka jest wasza pozycja, jaka jest wasza wartość, na co was stać i nie dacie innym wykorzystywać siebie ani swoich bliskich. Bardzo, bardzo silna taka energia władcza tutaj w tej królowej mieczy. Macie bardzo ładne czytanie, bardzo silne i bardzo pozytywne. Jest w was dużo takiej sprawczości i takiego poczucia, że doskonale wiecie, co robić, jak postępować, żeby dojść tam, gdzie chcecie być. Do tego wszystkiego jeszcze pojawia się ten paź pucharów, który przedstawia wam jakąś nową opcję, jakąś nową ideę, coś zupełnie nowego pojawia się w waszym życiu i wy wiecie, co z tym zrobić. Wiecie, jak postąpić. Wiecie, jak wykorzystać ten potencjał, który się pojawia. Bardzo fajny miesiąc dla was, bardzo. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to proszę o subskrypcję i do zobaczenia wkrótce. Życzę wam bardzo udanego miesiąca lutego. Dziękuję i do zobaczenia.